Dzisiaj moi widzowie będą przechodzić przez bedrockowe więzienie. Oto to wielkie bedrockowe więzienie. I dzisiaj moi widzowie będą przychodzić, więc zaraz będą się tutaj zbierać i będziemy przechodzić. Zapraszam! Oto co przygotowałem dla moich widzów. Teleport, gdzie będę ich teleportować tam, tutaj będą się rodzić. Tutaj mamy start, o taki napis i meta, jak przejdą, to taki napis. A tutaj zmieniono na em, jasność i żeby nie było deszczu. Dobra, ja mam jakiś dziwny język, nie, nie pytajcie, o co tutaj chodzi, ok? No to zaraz nasz, pier- nasz pierwszy gracz się pojawi. Dobra, no to słuchajcie, rozpoczynamy konkurs. Czy jesteś gotowy? Okej, no to start! Dobra, słuchajcie, ja se lecę do niego i zobaczmy, jak będzie zabierać za siebie. Ja, ja jestem ciekawy, co, co on tutaj zrobi tak naprawdę. Moi, moim zdaniem to on powinien e, ten, powinien zrobić crafting, tak? I z tego musisz zrobić łódkę. Brawo! No, wid- widać, że na serio jesteś bardzo mocny. No i git. Się bardzo cieszę. Nie, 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 nie jedź tam, nie jedź tam, nie jedź tam, nie jedź tam. Czekaj, ja już ci tu... Dobra, musi poszukać trochę wyjścia. No, ty nie myślisz, widać trochę, okej. Zabrałeś se to. Dobrze robisz. No, ale musisz znaleźć wyjście. Dobra, ciekawe, czy to ten... Okej, idzie, idzie, idzie. No, wal ten śnieg. Pomożemy mu trochę, czy nie?
Lampka. Wszystko musisz rozwalić. No musisz wsz- wszystko rozwalić. No dawaj. No dawaj, ja w ciebie wierzę, że to umiesz. No dawaj. No dawaj, dawaj, no, no nie. Dobra, słuchajcie. Wierzę w niego, że mu się uda. Czekajcie, bo... Słuchajcie, ja ten, dobra, no. Musisz coś zrobić z tą drabinką, słuchaj. Ten nic ci nie wyjdzie, sorry. Dobra, już tam jest, już tam jest, już tam jest. Jest, dobra, jest. Słuchajcie. Dobra.
Musisz, musisz tą drabinkę tam ten. No. No. Okej, słuchajcie. E, ten nie widział. No, widzisz? Były tam. No tam były. Dobra. Znalazł to. Fajne, co? Podoba ci się? Aha, czekaj. Ale wygrał. Najszybciej. Najszybciej. Wygrałeś to. Brawo ty, no normalnie super. Super, że mu się udało, a, a my widzimy się w kolejnym odcinku już niedługo. Siema! E, elo. Nara.